Pyra Pan Zimniok.
Mroźnej zimy pan Zimniok dostał list od swoich dalekich krewnych z Łotwy.
Co kurwa? Łotysze chcą mnie wpierdolić. Ja im kurwa dam.
I wysłał im pan Ziemniok paczkę. I gdy przyszła paczka do Łotwy, wyleźli Łotysze z krzoków i z pól zleźli do domu. I myśleli, że to zimnioki.
O, Zimniok!
Ale to były kamienie, których też nie było. To były halucynacje z niedożywienia. Domu też nie było. Była tylko mroźna zima i śmierć. Takie życie.
Pyra Pan Zimniok.